No jak z tego można wyjść, skoro nie ma argumentów, które obie, każdą ze stron przekonają? Nie ma takich argumentów, dlatego że zawsze w internecie pojawi się ktoś, kto wytłumaczy wszelkie wątpliwości i kto powie, my jesteśmy nieskazitelni, my jesteśmy idealni, a to tamci są całym złem tego świata. To jest bardzo prosty przekaz tak naprawdę, który zawsze chwytał, tylko nigdy nie było takiej powszechności tego przekazu. Dzisiaj wszyscy się w to wkręcają i niestety obraz czarno-biały jest bardzo wygodny, bardzo łatwy. Powoduje, że obojętne co robimy, jak żyjemy, to i tak jesteśmy usprawiedliwieni ze wszystkiego, co robimy. Pomaga w tym czasem religia, czasem właśnie za takie partyjne umocowanie, tak? Choćbyśmy najgorszą rzecz zrobili, to robimy to w dobrej sprawie, bo popieramy właściwą partię. No i już. I w ten sposób można wytłumaczyć absolutnie wszystko, absolutnie wszystko. Nie ma takiej rzeczy, która wykraczałaby poza granice. Nawet zabójstwo polityczne będzie usprawiedliwione, no bo zabiliśmy kogoś, kto, kto szkodził naszej sprawie, był zdrajcą i tak dalej, i tak dalej. Więc tak naprawdę, no niestety, świat się radykalizuje.